Cześć wszystkim! Jestem Hiacynta, witam u mnie na kanale, moi drodzy. Jesteśmy w drugim liście Piotra. I co? I tutaj mamy troszeczkę herbatki, że takiej powiem, do przeczytania, bo Piotr tutaj troszeczkę nam daje takie... No opowiada nam troszeczkę o takich rzeczach, jeśli chodzi o na co mamy uważać, więc on właśnie taką herbatkę nam zapodaje, jeśli chodzi o takie memy czy coś. Moi drodzy, jesteśmy w drugim rozdziale drugiego listu Piotra. No i on tam opowiada o takich fałszywych ludziach, którzy przyjdą. No i przeczytamy sobie zaraz, co tam jest dokładnie napisanego, ale zanim zaczniemy czytać, to się pomodlimy. W jakikolwiek sposób się modlisz, zachęcam cię do tego. Myślę, że jak jesteś na drugim rozdziale, że jak jesteśmy teraz na drugim rozdziale drugiego odcinka, to wiecie mniej więcej, co się będzie działo. Także, także co, moi drodzy, zachęcam do przyłączenia się do modlitwy i pogadajmy sobie chwilę z Bogiem, co? <laughs> Panie Boże, dziękuję Ci za to, że mnie obudziłeś. Dziękuję Ci za to, że mogę oddychać, że mogę widzieć, że mogę słyszeć, że mogę robić te wszystkie rzeczy, które, które dzisiaj zrobiłam i które dzisiaj jeszcze będę robić. Panie Boże, dziękuję Ci. Dziękuję Ci naprawdę za to. I teraz proszę Cię o to, żebym umiała przeczytać ten tekst, żeby, żebyś Ty otworzył mi moje po prostu jakieś tam skrytki w głowie, które niby rozumieją, niby nie rozumieją, ale żeby było więcej sensu w tym wszystkim, żeby, żeby to miało sens w tym tekście, żeby moja głowa nie po prostu paradowała gdzieś w pięćdziesięciu innych miejscach, tylko żeby ona się skupiła na tym właśnie, co ty masz do powiedzenia i, i Panie Boże, proszę Cię o to, żebyś uzbroił mnie po prostu w takie, taki spokój do przeczytania tego i otworzył moje serce na to, co tam jest powiedziane, żebym wiedziała, jak się zachowywać i jak to brać do swojego codziennego życia. In Jesus' name we pray. Amen. Moi drodzy, zanim ja zacznę czytać, to ja się łyczka napiję, bo jest lodowato. Mmm, nice. Mam nadzieję, że wy też macie jakieś pićka przy sobie, czy to jest y, herbatka, kawa, gorąca czekolada, czy może wam teraz dałam pomysł na to, że macie ochotę na takie rzeczy, to możecie sobie iść zrobić i zaczniemy. Jak teraz sobie zapauzujecie i sobie zaraz odpauzujecie <laughs> i będziecie gotowi na to, żeby przeczytać.
No to co? Zaczynamy czytać. Ja mam gorącą herbatkę ze sobą. Wy możecie mieć tam wodę ciepłą albo po prostu wodę, herbatę, kawę, czy jakieś inne po prostu też wymysły, bo różne są rzeczy. I co? Zaczynamy od pierwszego wersetu. Jest ich dwadzieścia dwa i mam dużo notatek, dużo mam podkreślonych, więc jestem ciekawa, co tam dla Was dzisiaj będę miała do powiedzenia. <laughs> Dobra, pierwszy werset zaczyna się tak. Byli też fałszywi prorocy wśród ludu, jak i wśród was. Będą fałszywi nauczyciele, którzy potajemnie wprowadzą herezję za twierdzenia, wypierając się Pana, który ich odkupił, i sprowadzą na siebie rychłą zgubę. Wielu zaś podąży za ich zgubą, zgubną drogą, a droga prawdy z ich powodu będzie bluźniona. Czyli mamy tutaj do czynienia z tym. I to jest takie coś, co ja się zastanawiam bardzo nad tym, szczerze powiedziawszy. Ja się bardzo zastanawiam nad tym, co tutaj jest właśnie pisane w kontekście tego, co, wiecie, ja jako protestantka też, też przeżywam i też mam do czynienia z. Czy to nie jest takie na przykład, że ja może źle głoszę o Bogu, albo że może ja źle prowadzę ludzi w ten i w ten kierunek, albo może tu coś źle robię. I jak to czytam zawsze, to mam takie podejście, że kurczę, może, yy, może coś źle robię. Wiadomo, ja zawsze coś na pewno złego robię, ale jak prowadzę ludzi do Boga i prowadzę ich do tego, żeby oni zapoznali się z Bogiem, to myślę, że i tak to jest dobry kierunek. A pod koniec dnia i tak dopiero się dowiem wszystkiego, jaka wiara była odpowiednia, jako czy to były Mormoni, czy to byli Jehowi, czy to byli, yy, nie wiem, jeszcze jezuici, czy to byli na przykład <laughs> jeszcze katolicy, czy to byli protestanci, ktokolwiek, tak jakby my się dopiero dowiemy pod koniec naszych dni. Dosłownie. Yy, dopiero się wtedy dowiemy, kto miał rację i kto tą wiarę najbardziej praktykował w odpowiedni sposób. Ale jak to czasami czytam, to mam takie kurcze. Ale tu na przykład w katolickim kościele było to źle pokazywane i czy to też nie było takie, że bardziej na swoją chwałę niż na chwałę Boga, jak to było przedstawiane. Więc jak to czytam, to mam strasznie dużo zagadek w głowie, które nie są rozwiązane i na pewno nie będą prędko rozwiązane, które dają mi dużo do myślenia, bo zastanawia się, wtedy wchodzi takie pytanie, nawet wy sobie możecie takie pytanie zada- zadać, gdzie wy prowadzicie ludzi?
W kontekście takim, że nawet jak wy, wiecie, jesteście chrześcijanami, jesteście w klasie, to wy też możecie swoim zachowaniem prowadzić daną osobę w dany sposób. Wy możecie swoim dobrym zachowaniem na przykład prowadzić kogoś do Boga, bo widzi, w jaki sposób wy się zachowujecie. Albo na przykład wy jako chrześcijanie zachowujecie się w zły sposób i jakaś osoba może to widzieć jako rzecz, którą się odsuwa jeszcze bardziej od Boga. Więc to też jest takie pytanie, które ja się, ja sobie zadaję, bo precyzja co do tego, no, jest bardzo ciężka do określenia, szczerze powiedziawszy. Ale mniejsza z tym. Czytamy dalej, co tam jest napisane. Jest napisane tak. I z chciwości będą wami kupczyć przez zmyślone opowieści. Ich sąd od dawna nie zwleka, a ich zatracenia nie śpi. Jeśli bowiem Bóg nie oszczędził aniołów, którzy zgrzeszyli, ale strasz, strąciwszy ich do piekła, wydał więziom ciemności, aby byli zachowani na sąd, także dawnego świata nie oszczędził, ale zbawił jako ósmego Noego, kaznodzieję sprawiedliwości, gdy zasłał potop na świat bezbożnych. Czyli tutaj Piotr troszeczkę wraca do tego, co się stało w Starym Testamencie, czyli Arka Noego, jak Bóg po prostu ocalił tylko trochę <laughs> z tego całego świata, bo miał dość. Miał po prostu dość tego, co się dzieje na jego oczach. Więc, więc no. Więc tutaj nam troszeczkę przypomina o tym. I miasta Sodomę i Gomorę, obracając w popiół, skazał na potępienie, stawiając je jako przykład dla tych, którzy żyją bezbożnie. A sprawiedliwego Lota, udręczonego rozpusznym postępowaniem bezbożników, wyrwał. Ten sprawiedliwy bowiem, mieszkając wśród nich, patrząc i słuchając, tropił dzień po dniu swą sprawiedliwą duszą ich pobożnymi uczynkami. Umie Pan pobożnych wyrwać z pokusy, a niesprawiedliwych zachować na dzień sądu, aby byli ukarani. Czyli koniec końców, jak wam coś siedzi na sercu i wy się czujecie z tym źle i wiecie, że to jest złe, idźcie do Boga w tym momencie w jakikolwiek sposób, czy to jest spowiedź, czy to jest różaniec, czy to jest po prostu modlitwa do Niego, czy to jest na przykład post, czy to jest, yy, nie wiem, jakie są jeszcze sposoby. Jeszcze jest wiele sposobów, na które można się modlić, żeby, żeby porozmawiać z Bogiem, żeby mm, oczyścić siebie też w jakiś sposób. Nie w kontekście takim, że wasze wszystkie grzechy będą obmyte nagle, bo to zrobicie, tylko w kontekście takim, że Bóg wam da odpowiedź, jak Mm, repent. Nie wiem, jak to się mówi po polsku. Repent po polsku się mówi chyba po prostu, nie wiem, repent. Coś do myślenia, żeby repent. Znajdźcie sobie w tłumaczeniu, jak to się dokładnie tłumaczy, co tam jest dokładnie napisanego. I co? Lecimy dalej. Jest napisane tak w dziewiątce. Umie Pan pobożnych wyrwać z pokusy, a niesprawiedliwych zachować na dzień sądu, aby byli ukarani. Czyli znowu tutaj czytam ten sam werset, żeby przypomnieć Wam, jak Bóg też działa, nie? dziesięć jest napisane tak. Przede wszystkim zaś tych, którzy podążają za ciałem w nieczystej żądzy i pogardzają władzą, zachowali i samowolni nie boją się bluźnić przeciwko przełożonym. Tymczasem aniołowie, więksi siłą i mocą, nie wznoszą przeciwko nim przed Pana bluźnierczego oskarżenia, ale ci jak nierozumne zwierzęta z natury, przeznaczone na schwytanie i zagładę, bluźnią przeciwko temu, którego nie znają, to też zginą w swoich zapsu- w swoim zepsuciu. Czyli, tak się zatrzymam na dwunastce na chwilę. Mamy od dziesiątki do dwunastki troszeczkę pokazane takie, że dobra, są też ludzie, którzy mówią, że znają Boga, ale nie do końca go znają, bo nie do końca wiedzą, jak on działa. No to oni też w jakiś sposób będą, wiecie, karani, nie? Bo mówią, że znają, a nie do końca tak jest. Bo możesz mówić, że kogoś znasz, ale czy to tak naprawdę go znasz? Czy tylko usłyszałeś o tym, o nim coś? Posłyszeć o nim coś, o danej osobie, o danej koleżance, o danym kolegu, nie znaczy, że wy się znacie. Nie znaczy, że wy słuchając tych plotek, że wy słuchając tych wszystkich historii, znacie dokładnie tą osobę, wiecie, jak ta osoba się zachowuje. Ale jak znacie Słowo Boże, jak znacie to, co się dzieje, to, co się działo i to, co dalej po prostu się dzieje na tym świecie, to jesteście bliżej Boga i to jest tak, jakbyście się przyjaźnili z taką osobą, którą faktycznie znacie, z którą macie do czynienia. Więc dlatego wam tutaj jest po prostu przypominane, dlatego tutaj jest po prostu mówione o tym, że no, słuchajcie, trzeba się tego pilnować, trzeba patrzeć, czy też nie idziemy na tą drogę, w której możemy zginąć z takiego zepsucia się, nie? trzynaście jest napisane tak. I otrzymają zapłatę za niesprawiedliwość, skoro uważają za przyjemność hulanie za dnia. Zaka, zakały i plugawcy upa, upajają się swoimi oszustwami, gdy z wami ucztują, mając oczy pełne cudzołóstwa i nie przestające grze-, nie przestając grzeszyć, zwabiają dusze niestałe, serce mają wyści, Wyćwiczone w chciwości synowie przekleństwa. Opuścili oni prostą drogę i zbłądzili, powo-, podążając drogą Balama, syna Borosa, który umiłował zapłatę za niesprawiedliwość. Czyli Piotr tam znowu o tym mówi, że czasami są osoby, które dobra, może i mają dobre intencje, ale są pochwytywane przez chciwość, są pochwytywane przez jakieś cudzołóstwo czy jakieś inne grzechy, które prowadzą ich na złą drogę. I oni myślą, że dobrze robią, ale przez to, że są zaślepieni i nic nie widzą, nawet nie mogą tak urywkiem po prostu popatrzeć, to kierują się w złym kierunku, no i takie osoby będą po prostu ukarane. Więc sprawdźcie sobie, w jakim kierunku wy się kierujecie, nie? Z tym wszystkim, co się dzieje w waszym życiu i gdzie wasze serce jest tutaj popychane, nie? szesnaście jest napisane tak. Został jednak skarcony za swoją nieprawość, nie ma juczyna oślica. To jest w ogóle polski? Sorry, ale to juczna. Juczna? Jest napisane J U Cz N A. Juczna? Nie wiem, jak to się czyta, ale jeśli śledzicie palcem, to mam nadzieję, że wiecie, co tam jest napisane. Przemówiwszy ludzkim głosem, powstrzymała szaleństwo proroka. Oni są źród-, źródłami bez wody, opłakami pędzonymi przez wicher, dla których mroki ciemności zachowane są na wieki. Mówiąc bowiem słowa wyniosłe i proste, zbawiają żądzami ciała i rozpustą tych, którzy prawdziwie uciekli od żyjących w błędzie. Wolność im obiecają, a sami są niewolnikami zepsucia. To jest mega ważne. To jest zdanie tak mega ważne, że wy sobie nawet chyba nie zdajecie z tego sprawy. Przeczytam wam to jeszcze raz. Wolność im obiecują, a sami są niewolnikami zepsucia. Ja tutaj mam wiele rzeczy, które mi w tym momencie w głowie chodzi, ale na przykład pierwsze, co mi tak przyszło, to jest to, że ja bym nie posłuchała się kogoś, kto w swoim życiu ma dalej problem z daną rzeczą. W kontekście takim, że jak na przykład, nie wiem, widzę, że ktoś ma jakiś nawyk picia kawy i pije cztery kubki dziennie i do mnie ma wąty, że ja na przykład piję cztery kubki herbaty, to mam takie, przepraszam cię bardzo, sam jesteś niewolnikiem do tego, co wiadomo, nie każdy widzi to jako coś złego, bo to jest po prostu kawa, ale są rzeczy, które są nawykami i nawyk sam w sobie może być zły. Mogą być dobre nawyki, mogą być złe nawyki. I ja mam tutaj pierwsze, co mi przyszło do głowy, to właśnie z tego zdania, że Ludzie czasami mówią, że a no, jestem w stanie ci zrobić to i tamto, ale sami mają z tym problem. Na przykład ja mówiłam o... Ja jak mówię o nawykach, to mówię o nawykach, których się pozbyłam. Czyli jeśli chodzi o palenie, jeśli chodzi o picie. Jakbym ja z tym dalej miała problemy, to ja bym was nie pouczała. Nie mówiłabym wam, że to jest coś złego, bo sama bym się tym kierowała. A ze względu na to, że nie piję, nie palę, nie imprezuję, to znaczy impre... Mm, uwielbienie się nie, nie, uwielbienie się nie liczy jako, <laughs> jako impreza. Znaczy może trochę, ale nie do końca. Wiecie, o co mi chodzi, że nie szlajam się nie wiadomo gdzie, w niewiadomych godzinach, nie wiadomo co robiąc. Ym, I ja bym wtedy nie pouczała innych, bo sama patrzę na to, co mam w oku. Jak mam w oku źdźbło, to nie pójdę do kogoś innego, kto ma belkę i nie będę mu wytykać, że słuchaj, masz to i to i to. I tutaj właśnie jest to, że są tacy ludzie, którzy mają takie nawyki, którzy mają takie problemy, że na przykład, nie wiem, ktoś mm, pije, ale zwraca ci uwagę na to, że palisz. Jak ty jesteś sługą do czegoś, to najpierw się od tego uwolnij i później mnie pouczaj, nie? Więc to jest coś, co do mnie tak przemawia. Ale do was to może przechodzić w ogóle w inny sposób. Ktoś może mówić o jakichś innych rzeczach i mówić, że o jaki to ty nie jesteś, bo ty robisz coś innego, co jest jeszcze też gorsze. Ale to jest takie ciekawe. Ciekawe, ciekawe. Dobra, lecimy dalej. Przez co bowiem jest ktoś pokonany, przez to też jest zniena- zniewolniony. dwadzieścia do dwudziestu dwóch mam podkreślone, także zobaczmy, co tam jest napisane. Bo jeśli uciekli oni od plugarstwa świata przez poznanie Pana i Zbawiciela Jezusa Chrystusa, a potem znowu się w nie wikłają i zostają pokonani, to ich ostateczny stan jest gorszy niż pierwszy. Lepiej bowiem byłoby dla nich nie poznać drogi sprawiedliwości, aniżeli poznawszy ją, odwróciwszy się od pokazanego im świętego przykazania, ale przydarzyło się im zgodnie z prawdziwym przysłowiem. Pies wróci do swoich wymiocin, a świątynia umyta do tarzania się w błocie. Świnia, nie świątynia, świnia. Świnia umyta do tarzania się w błocie. No tak, to jest ciekawe. To jest mega ciekawe. Takie rzeczy do myślenia, rzeczy do, do napisania sobie notatek. I ostatnio się na ten temat też wypowiedziałam, że właśnie prawda Boża, która znajduje się w Biblii, nie jest popularna ze względu na to, że, że daje życie, ale my tak bardzo próbujemy sobie to życie odebrać przez takie grzechy, przez takie rzeczy, którymi się napajamy, które po prostu dają nam na chwilę szczęście, że my nie chcemy jej słyszeć. I powiem wam, że ja tą dwudziestkę mam podkreśloną ze względu na to, że Ja jak byłam mała, to byłam, byłam chrześcijanką, byłam katoliczką i później się odwróciłam od tego i miałam takie, że dobra, ja sobie teraz, wiecie, żyję tak jak świat żyje, że trzeba się skupić nie na religii, tylko trzeba się skupić po prostu na tym, jak zarabiać, co robić, to i tamto. I odsunęłam się bardzo od Boga i zaczęłam grzeszyć przez to, że nie znałam Słowa Bożego, przez to, że nie znałam Go tak dobrze i brałam to po prostu jako taką książkę, którą można się kierować, nie trzeba, że boję się tego tekstu. Boję się tego tekstu, który tutaj jest napisany, bo ja byłam taką osobą, która trochę znała i się odsunęła. I później znowu wróciła. Więc to jest bardzo niepokojące, ale też ciekawe. Bardzo mnie ciekawi tutaj to wszystko. No i co, moi drodzy, to było na tyle. Trzymajcie się ciepło. To był rozdział drugi drugiego listu Piotra. I mamy jeszcze trzeci rozdział i później zobaczymy, za co się weźmiemy. Także, moi drodzy, trzymajcie się ciepło. Życzę Wam miłego dnia i co? Widzimy się u mnie na kanale, a u Was na ekranach. <laughs> Pa, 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 pa. Mua.